Dzień dobry, guru. Witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że macie piękny dzień. Rynek znów szaleje, nawet w sobotę, co jest super. Gratulacje. World był jednym z liderów. Rzućmy okiem na wykresy Bitcoina, Worlda i Ethereum. Subskrybujcie, dajcie łapkę w górę i włączcie dzwonek. Relaksuję się teraz na małej wyspie. Przejdźmy do analizy technicznej Bitcoina. Moje konto sześćset osiemdziesiąt jeden wystrzeliło w tym tygodniu z pięć. Dołek to pięćset siedemdziesiąt, więc sto dziesięć tysięcy zysków w tydzień. Pięknie. Bitcoin osiągnął dziewięćdziesiąt pięć tysięcy siedemset i wciąż rośnie. Widzicie, gdzie otworzył się na siedemdziesiąt cztery tutaj. Następna transakcja na Bitcoinie. siedemdziesiąt dziewięć tysięcy dolarów zysku. A opłata funding jest nadal ujemna, więc mi płacą. To samo z Ethereum. trzynaście tysięcy dolarów zysku. Dodałem Ethereum do tej transakcji U M dwadzieścia siedem. Dodałem go sześć dni temu. Dodałem Ethereum do handlu. Opłata finansowania dodatnia prawie trzynaście tysięcy U S D zysku na Ethereum. Jedna z monet A L T mocno podskoczyła. Przejdźmy do analizy technicznej. Tesla poszła w górę. A, to było, patrzcie, World był liderem. World wczoraj osiemnaście procent w górę, świetnie. Ton wzrósł o cztery procent. Dwa moje główne krypto, Ethereum jeden przecinek siedem procent, Bitcoin około dziewięćdziesiąt cztery tysiące sześćset. Na wykresach tygodniowych został jeden dzień. Ten opadający klin grał idealnie. Stochastic idzie w górę, jak uczę w Crypto Master Course. Zaczyna iść, kieruje się w górę, ściska się, ale rośnie, zielenieje. Bot Guru Krypto nadal na niebiesko. Sygnał kupna od lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wskaźnik Bitcoina. Sprzedaż sto osiem k, teraz sygnał kupna. Dobra wiadomość. Wszystko wskazuje wzrost na wykresach tygodniowych. I mamy ten opadający klin. Na dziennym klinie spadkowym cel to dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy, jesteśmy bardzo blisko. Hmm. I trochę formacji W. Było to wyraźne podwójne dno i formacja W, która wciąż jest bykiem. Przejdźmy do wykresu czterogodzinnego. Wciąż widzę flagę byka, wyższy szczyt. Mieliśmy tę flagę byka, a potem mniejszy, wyższy szczyt. Nie ma jeszcze podwójnego szczytu, więc wygląda na wyższy szczyt. Nie zamknę mojej pozycji. Wskaźnik stochastyczny idzie w górę na czterogodzinnym. Najlepsze miejsce na transakcję to dziewięć dwa siedemset. Stop loss na dziewięćdziesiąt jeden tysięcy siedemset. Take profit na sto osiem. Ryzyko siedemnastokrotne, dziewięćset dwadzieścia cztery, by zarobić tysiąc osiemset na B T C. Bez lewara. Lewar dziesięć G dałby sto pięćdziesiąt. Taką transakcję wziąłbym na B T C i wciąż wygląda byczo na tygodniowych. Hmm, wciąż idziemy w górę. Cel to moim zdaniem sto osiem tysięcy. Choć możemy pójść wyżej, miej to na uwadze. Przejdźmy do WorldCoin, który był liderem. Kupiliśmy W D C tuż przed megapumpami. Pięknie. Spójrz na to. Wzrost o piętnaście procent.
Kupowałem W D C kilka dni temu, jeśli śledziliście moje filmy. Kupowaliśmy W D C po siedemdziesiąt, pięćdziesiąt centów, a dwudziestego kupiłem po siedemdziesiąt pięć i teraz jest czterdzieści procent w górę. Wielkie gratulacje. czterdzieści procent w siedem dni, pięknie, a W D C pompuje jak szalony. Przejdźmy do W D C. Ten dwudziesty. Tygodniowy trend wzrostowy. Tygodniowy klin spadkowy rozgrywa się tutaj. Chodziło mi o trójkąt spadkowy. Trójkąt spadkowy, który osiągnął swoje maksimum. Ciekawe.
A teraz zaczyna to przebijać opór. Pierwszy duży opór jest na poziomie dwa dziesięć U S D. Kolejny opór to jeden trzydzieści U S D, ale już blisko, a stochastic rośnie z przesprzedania, więc możemy mocno wzrosnąć. Cele to minimum dwa dziesięć U S D, potem dwa siedemdziesiąt U S D, a duże to cztery U S D i dwanaście U S D. Wielkie gratulacje. Wydaje się, że to niewiele. Widzisz? Wygląda, jakby World mało się ruszył od dna, ale już jest w górę o sto osiemnaście procent. Wielkie gratulacje dla wszystkich. World już sto osiemnaście procent w górę. Dołącz do nas na Telegramie. Jest was dwieście osiemnaście online. Ludzie dyskutują o wykresach Solanie. Możesz do nich dołączyć, co jest świetne. Możesz dołączyć do rozmowy, a teraz szansa na iPhone'a szesnaście Pro, zostało pięć dni. Z Bybit musisz się zarejestrować, zrobić K Y C, wpłacić, kupić kurs, a za pięć dni wybiorę zwycięzcę iPhone'a szesnaście Pro. Niesamowite. Przychody Google są co roku fenomenalne. Spójrzcie na to. trzysta trzydzieści miliardów, zysk netto sto miliardów, dwadzieścia osiem procent marży. To niesamowite. To moje aktualizacje rynkowe. Wszystkie linki są poniżej. Zarejestruj się w Bybit, dostaniesz sześćdziesiąt tysięcy bonusu. To najlepsza giełda do tradingu. Niskie opłaty, duża płynność. Dostajemy dwieście U S D za rejestrację i K Y C. Dla U S A to giełda bez K Y C, a U S A, U K i Australia mają dwieście U S D bonusu. Na james crypto guru kropka com znajdziesz kursy i darmowy Telegram. Super, to tyle z aktualizacji rynkowych, ludzie. Wielkie gratulacje za zyski. Subskrybuj, daj łapkę w górę, włącz powiadomienia. Życzę miłej niedzieli z rodziną i przyjaciółmi. Świetne zyski. Tesla, Nvidia, Bitcoin, Ethereum, cały świat. Wielkie gratulacje dla was wszystkich. Kocham was wszystkich. Przekażcie to dalej. Podzielcie się tym w przyszłości. Miłego dnia i do zobaczenia jutro.